Do tego jajek. Prawda, babciu?
Oj, co ty wyprawiasz, szefie?
Oddzielamy białka od żółtek i...
Szefie!
O tak!
No co jest? Trzeci raz ci nie pozwolę.
Ech, żarcik się nie udał. Dobra, czas ubić żółtka i białka. Kilka sekund i mamy przepyszną roladkę z omlecikiem. Super! Tylko spójrzcie, jakie to piękne. Teraz dodam keczupu i podsmażę białka. Voila! Przedstawiam wam rolki z jajek. Kroimy na kawałki, dodajemy keczup i musztardę, ozdabiamy gałązkami rozmarynu i nasza